To miało miejsce w lutym tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku w Cambridge na północ od Bostonu. Nie zanotowałem go od razu, bowiem pierwszą mą myślą było zapomnieć je, aby nie stracić rozumu. Teraz w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim myślę, że jeśli opiszę je, inni przeczytają to jako opowiadanie, a może wtedy z upływem lat stanie się nim i dla mnie. To początek jednego z wielu opowiadań, tu w tym przypadku z tomu Księga Piasku autorstwa Jorge Luisa Borgesa, hiszpańskojęzycznego pisarza, kiedyś bardzo popularnego, ostatnio niewiele o nim słyszę i czytuję. Natomiast z chęcią wracam do jego tomików opowiadań, bo właściwie poza eseistyką, dziełami krytyczno-literackimi, z fikcji oddawał się tylko opowiadaniom. I to opowiadaniom różnej maści, i tym poświęconym bandytom, i tym poświęconym wymyślonym tworom, potworom, które pojawiły się gdzieś tam w literaturze, i takimi zwykłymi, klasycznymi opowiadaniami z bardzo ciekawą intrygą, ale niestety bardzo krótkimi. Jak tutaj z tego kartkowania wynika, te opowiadania nie mają więcej niż cztery pięć stron, czasami są to dwustronicowe opowiadania. Ale jakie opowiadania? One po prostu roztaczają przed czytelnikiem cały nowy świat dziwnych wydarzeń, związków między ludźmi, przygód, sensacji i codzienności, na którą Borges patrzy z zupełnie innego punktu widzenia niż większość twórców i literatów. Mogę powiedzieć, że tytułowe opowiadanie Księga Piasku to historia człowieka, który kupił książkę, która nie ma początku ani końca, kartkuje ją, próbuje dojść do pierwszej strony, ale zawsze między tą a okładką, tą stroną a jej okładką znajduje się kolejna kartka i jeszcze jedna. I tak samo na końcu. Nie można dotrzeć ani do początku, ani do końca tej książki. I mniej więcej takie są opowiadania Borgesa, który z każdej historii tworzy jakąś nieskończoną opowieść, która toczy się nie tyle w trakcie czytania, ale także w umysłach czytających i we wspomnieniach o tych opowiadaniach jakiś czas później. Dlatego bardzo polecam Księgę Piasku lub inne opowiadania Borgesa. Do usłyszenia.